Ukształtuje twój światopogląd.
On przyszedł ku niej, oczywiście.
Tym, co wyróżnia Czeladź na kulturalnej mapie Zagłębia Dąbrowskiego, jest różnorodność oferty kulturalnej. Każda okazja jest dobra, by melomanom zaproponować porcję muzycznych doznań, od comiesięcznych koncertów kameralnych w stylowych wnętrzach po koncerty plenerowe. Muzyka w Czeladzi rozbrzmiewa przez cały rok. Zapraszamy do spędzenia kilku chwil w Czeladzi, mieście pełnym muzyki.
Czeladź to ważne miejsce na kulturalnej mapie Śląska i Zagłębia. Dość powiedzieć, że budżet miasta finansuje przedsięwzięcia kulturalne w kwocie ponad 3,5 miliona złotych rocznie. Najważniejszą i najbardziej popularną imprezą kulturalną są coroczne Dni Czeladzi, które odbywają się na zawsze na początku maja. Jest to dość bogata oferta przygotowana z myślą o wszystkich mieszkańcach naszego miasta.
I zapatrzeni w gwiazdy marzyliśmy o życiu jak o spełnionej miłości. A teraz tylko papierowe maski, już nigdy nie staniemy obok siebie jak
Ja chciałbym być królową, ktoś by siły parasol mi nad głową, nic bym nie robił i wszystko bym pierdolił, lepszej bym nie miał, no i bym się nie golił. Ja chciałbym być, Angielską być królową, serce się umyj. Parasoli nachował, nic bym nie robił. I ciągle spinał lody, co roku zwiedzał. Cały świat ten
Spłynął przeze mnie dni na przestrzał. Zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę. I pójdę nie wiem gdzie na zawsze. A kiedy wreszcie przyjdzie po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Lato, lato, zaufaj mi, przygoda szybko skończy się. Słońce świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Lato, lato, zaufaj mi, przygoda szybko skończy się, skończy się.
Dziękuję bardzo, pa, na razie!
Jak się nazywa to miasto? Głośniej! Jak się nazywa to miasto? Gramy dalej!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść w człowiek. Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek to musi wejść. Człowiek to musi wyjść. Musi, to musi wyjść. Musi, to musi wyjść. To musi wyjść. Musi, to musi wyjść. Wszyscy, to musi wyjść. Musi, to musi wyjść.
Koncerty plenerowe organizowane w czeladzkich parkach Grabek i Prochownia oraz na rynku Starego Miasta są także okazją do miłego spędzenia popołudnia z rodziną lub w gronie przyjaciół. Tak więc obok muzycznych wrażeń nie może zabraknąć atrakcji dla najmłodszych. I jeszcze chwila agresywnego rocka grupy Depress i słonecznego reggae czeladzkiego zespołu Konopians.
Przyszła ku niemu, on przyszedł ku niej, oczywiście. Przy studzieneczce stała studzienecka.
Na wójtowej roli studzienecka stoi, nie widać, nie słychać dziewczyny mojej. Czy ty się mnie boisz, bo się mnie hańbisz, że do mojej studni po wodę nie chodzisz.
Jesteśmy na rynku Starego Miasta. Czeladzianie przyzwyczaili się do imprez organizowanych w tym miejscu, a stąd już tylko parę kroków do kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i